Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i tak naprawdę to jest, słuchajcie, pierwszy film w nowym roku, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi rok już z nami jest, słuchajcie, a to jest podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc słuchajcie, na początku chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę o statystykach, a później każdy miesiąc sobie pokrótce omówimy, co mnie dobrego spotkało i tak dalej. Zaczynając, y, chciałabym Wam tutaj opowiedzieć o statystykach. Mam tu taką ściągawkę i słuchajcie, mm, na YouTubie, na kanale gamingowym w tym roku przybyło mi czterdzieści jeden tysięcy sto osób, nowych subskrybentów, co razem daje mi w tym roku osiemset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy subskrypcji. Jak wiecie, już od jakiegoś czasu mam ten kanał i bardzo zależy mi na tym, aby dobić tam w końcu milion. Bardzo chciałabym ten, e, złoty przycisk, e, zdobyć i mam nadzieję, że to się uda w nowym roku. Jeśli chodzi o drugi kanał, bo słuchajcie, właśnie ten, na którym widzicie ten film, drugi kanał, czyli kanał vlogowy, nazywa się Bella Vlog, jak widzicie, jest tutaj, słuchajcie, osiemdziesiąt cztery i pół tysiąca subskrybentów, więc słuchajcie, już całkiem sporo, a ten kanał tak naprawdę w tym roku założyłam, więc nawet on jeszcze nie ma roku, a jest tutaj osiemdziesiąt cztery i pół tysiąca, e, subskrypcji i tutaj mam nadzieję, że już niedługo dobijemy sto tysięcy i zdobędziemy srebrny przycisk. Cicho miałam nadzieję, że się uda to zdobyć, słuchajcie, w tym roku. No ale jak widzicie, nie udało się niestety, ale naprawdę trzymam mocno kciuki i mam nadzieję, że Wy mi w tym pomożecie, aby właśnie, e, w tym nowym już roku dwa tysiące dwudziestym drugim zdobyć sto tysięcy subskrypcji na tym kanale i zdobyć właśnie srebrny przycisk. Jeśli, słuchajcie, chodzi o Insta, no to na Instagramie, e, kończąc ten właśnie stary rok, mam sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem obserwujących. Jest to całkiem sporo, ale w sumie powiem Wam, że im więcej jest tych obserwujących, to tak, e, ciężej jest zdobywać ich więcej. Więc słuchajcie, mam takie jakby nowe postanowienia i z nowym rokiem postanawiam, słuchajcie, być bardziej aktywna właśnie dla Was na Instagramie. E, postarałabym się, słuchajcie, żeby codziennie, słuchajcie, być, e, u wa-, dla Was na, em, Instastory. E, a jak nie codziennie, to chociażby co dwa dni. Słuchajcie, posty też chciałabym dodawać, e, dla Was częściej i uwaga, już też tak troszeczkę przechodząc do mm, innej platformy, czyli TikTok. No, mm, Wy się często mnie pytacie, a ostatnio jeszcze częściej, y, czy ja mam TikToka. Dawno się nie logowałam, y, no i nie używam TikToka. Ja po prostu na niego nie wchodzę, nic nie oglądam i tak dalej. Mm, może tam z trzy razy albo pięć, dobra, pięć razy w tym roku byłam na TikToku, więc słuchajcie, uwaga, z nowym rokiem Startuję z TikTokiem. Nie czuję, że rymuję. Więc słuchajcie, w tym roku nowym dwa tysiące dwudziestym drugim zobaczycie mnie, słuchajcie, na TikToku. Zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście na początku pewnie nie będą to jakieś mega ekstra filmiki, ale każdy kiedyś e, zaczynał, więc mam nadzieję, że mnie w tym wspomożecie i e, też tam będziecie mnie obserwować. Oczywiście już te takie moje prawidłowe konto oficjalne i tak dalej um, ogłoszę Wam, żebyście nie mieli żadnych y, wątpliwości, że czy to ja jestem prawdziwa właśnie, czy to moje prawdziwe konto, czy jakieś fejkowe. Więc po prostu bądźcie czujni i takie konto Wam przedstawię na pewno. Tak naprawdę też mam w planie założyć kolejny kanał, więcej nie chcę Wam mówić. Ym, no, zobaczycie. Jeszcze jeśli chodzi o YouTube'a, to chciałabym Wam wspomnieć o takim najlepszym filmie wobec, według mnie. Tutaj nie chodzi totalnie o wyświetlenia, tylko taki film, przy którym najlepiej mi się bawiło, jakoś spędziło ten czas i był taki śmieszny, zabawny i w ogóle, czyli to jest, słuchajcie, Q and A walentynkowy nagrany razem z Vito. I tak naprawdę to jest pierwszy film na tym kanale, który się pojawił, a dokładnie to był czternastego lutego, bo to były walentynki, więc to, słuchajcie, jak dla mnie był najlepszy film, naprawdę mega się przy nim bawiłam. Tu właśnie siedzieliśmy czternastego lutego i em, odpowiadaliśmy na Wasze pytania, które zadawaliście nam na moim Instagramie. Były bardzo fajne, za co Wam bardzo dziękuję i cieszę się, że właśnie jesteście tak aktywni. I słuchajcie, tak naprawdę jeszcze chciałabym wspomnieć o najpopularniejszym filmie na tym kanale i też to jest właśnie ten sam film, który wspomniałam przed chwilą, czyli ten Q and A walentynkowy. On tak naprawdę zrobił też najwięcej wyświetleń. Nie wiem, czy to też z tego względu, że jest najstarszy, czyli że jest najdłużej na kanale, ale słuchajcie, też wiem, że uwielbiacie Q and A razem z Vito, w ogóle filmy razem z Vito lubicie, więc y, wydaje mi się, że to są takie, mm, d-, są takie dwie zmienne, które wpływają na to, że to jest film najpopularniejszy na moim kanale w tym roku. No i tutaj, słuchajcie, gdzieś tam zobaczycie moje takie najlepsze zdjęcia na Instagramie, też nie patrząc tutaj pod względem jakby wyświetleń, serduszek, wiecie, i tak dalej, zasięgu, tylko takie zdjęcia, które są dla mnie jakoś ważne, przy których też dobrze się bawiłam podczas ich robienia i tak dalej, i tak dalej, co mam do nich sentyment. Więc słuchajcie, to jest takie ogólne podsumowanie, jeśli chodzi o statystyki, a teraz słuchajcie, przechodząc jakby do każdego miesiąca tego roku, no to zaczynamy od stycznia. I tak, siódmego stycznia to właśnie założyłam ten kanał, ale siódmego stycznia nie pojawił się pierwszy film, tylko pojawił się troszeczkę później. Dałam sobie, słuchajcie, taki ponad miesiąc na to, aby e, zrobić wszystkie opisy i tak dalej, i tak dalej, wiecie, ten baner, em, te taki awatar i tak dalej, i tak dalej, takie techniczne bardziej rzeczy. No i słuchajcie, założyłam ten kanał. Tak naprawdę miałam zamiar założyć go wcześniej, ale jakoś tak się nie udało. Ja, słuchajcie, też można powiedzieć, że jakby nie byłam gotowa na to, a teraz jest już ten kanał i słuchajcie, będę nagrywać, wiadomo, dla Was ciągle, więc no nie żałuję, że ten kanał się pojawił, ale żałuję, że tak późno.
A dwudziestego czwartego jeszcze z takich um, drobnostek były moje urodziny, spędziłam je razem z bliskimi, było bardzo fajnie i, i też był fajny tort, który Vito załatwił tak naprawdę na <laughs> ostatnią chwilę, e, bo ja też nie byłam pewna, czy robić urodziny, czy nie, więc na ostatnią chwilę załatwił taki tort i tutaj mam nadzieję, że gdzieś tam pokażę Wam zdjęcie e, właśnie z tym tortem. Nie publikowałam tego zdjęcia na Insta, więc tutaj może w tym filmie właśnie Wam je pokażę. E, jeśli chodzi o luty, no to pojawił się tutaj pierwszy film na tym kanale, Q and A e, walentynkowy z Vito czternastego lutego. Było mega fajnie, mega śmiesznie, aż cała czerwona byłam ze śmiechu, słuchajcie. Ciągle się śmiałam, później pamiętam, że mnie policzki bolały po prostu z tego śmiechu. Phoebe się y, chowała właśnie pod tym kocem, tam wchodziła gdzieś między poduszkami i wy pisaliście, pamiętam w komentarzach, e, legenda brzmi, że Phoebe jest nadal pod kocem, czy coś takiego. Plus jeszcze dziewiętnastego luty ściągnęłam aparat ortodontyczny. Aparat miałam, ojejku, teraz to już nie pamiętam, ale nagrałam o tym, słuchajcie, osobny film, jak chcecie, to właśnie sobie e, zobaczcie. Mm, ten aparat miałam chyba ponad trzy lata i bardzo się cieszę, że go e, zdjęłam, że już go nie mam. E, naprawdę jest o wiele, wiele <laughs> lepiej bez tego aparatu. Często się mówi, że się tęskni za aparatem, jak już się go ściągnie. A ja powiem Wam, że tak w sumie nie za bardzo, bo jednak y, często przeszkadzał, nie można było jeść takich twardych rzeczy jak na przykład orzechy i tak dalej, bo często robiły się wtedy awarie. Y, tutaj raniły one tam, wiecie, poliki i tak dalej, więc teraz jest wszystko fajnie. No i zęby są e, proste i też troszeczkę ten aparat mi wyleczył jakby tą, e, ten bruksizm, który miałam, choć nadal go mam, ale aparat mi troszeczkę w tym pomógł. E, przechodząc do marca, słuchajcie, no marzec nie był jakiś tam ekstra, tak naprawdę za bardzo nic się nie działo. Oczywiście ciągle nagrywałam filmy i tak dalej, ale ja bardziej, słuchajcie, tutaj wspominam jakieś tam, może nie przełomowe, bo to za dużo, za bardzo um, tak y, poważnie brzmi, y, ale takie jakieś, wiecie, fajne rzeczy. Y, więc w marcu po prostu pojechaliśmy, słuchajcie, do Poznania, z tego też był vlog na tym kanale. Mm, ale jakoś tam ten wyjazd do Poznania nie był jakiś super ekstra, ale no coś tam się zadziało, nie siedziało się w domu. Kwiecień. Pojawiła się moja książka na Bellastyle, na moim e, sklepie internetowym i słuchajcie, pojawiła się moja książka, która nazywa się Kreatywny Brulion Belli. Do dziś możecie ją dostać, no i ona będzie ciągle właśnie w sprzedaży, ale mm, robiłam ją kilka miesięcy, słuchajcie, jeszcze pamiętam, że w dwa tysiące dwudziestym siedziałam nad nią i ją właśnie pisałam, robiłam, więc ta książka pojawiła się w kwietniu. E, bardzo Wam się spodobała, więc bardzo się cieszę i słuchajcie, co by Wam tu powiedzieć, no Wiecie, pojawi się niedługo kolejna książka. No, ciągle nad nią pracuję, więc bądźcie też czujni. No i w kwietniu, słuchajcie, też nagrałam filmik, gdzie założyłam licówki. W kwietniu w ogóle założyłam licówki, z tego postanowiłam Wam też nagrać filmik z taką moją przemianą, jeśli chodzi o mój uśmiech. Chciałam też tam wytłumaczyć Wam, że jakby jak, na jakiej to zasadzie działa i tak dalej. Nie żałuję tych licówek, bardzo się cieszę, gdybym miała to zrobić jeszcze raz, to bym zrobiła to jeszcze raz, więc y, te licówki tak naprawdę powiem Wam, że dały mi taką pewność siebie i czuję się ze sobą o wiele, wiele lepiej, no bo naprawdę ten uśmiech ładniej wygląda. Jeśli chodzi o maj, tutaj tak naprawdę się nic takiego szczególnego nie działo, wiecie, zwykłe codzienne e, życie, więc tutaj <laughs> może przejdziemy od razu do czerwca. Otwarcie Vito i Bella House. No tutaj w tym miesiącu też Wam pierwszego czerwca bodajże mm, nagraliśmy film Q and A, gdzie ogl-, gdzie opowiadamy Wam o tym miejscu, e, odpowiadamy na jakieś pytania. E, I słuchajcie, też ruszyła sprzedaż biletów właśnie na otwarcie Vito i Bella House i bilety wszystkie się oczywiście sprzedały. E, Wy do nas przyjechaliście właśnie e, w czerwcu i bawiliśmy się wspólnie właśnie w strefie rozrywki. Robiliśmy sobie zdjęcia, e, dawaliśmy Wam autografy i tak dalej, było mega miło. Mm, więc to było otwarcie Vito i Bella House. E, no i słuchajcie, e, Phoebe teraz sobie postanowiła, że będzie jadła, e, karmę, jak zwykle, więc będziecie słuch-, słyszeć jej chrupanie. Lipiec. No to tutaj <laughs> mogę tylko wspomnieć na przykład o roczku Phoebe, więc, y, też, y, nagrałam film. To tutaj będziecie mieli jakieś, y, zdjęcia właśnie z roczku Phoebe. I przechodząc do drugiego miesiąca wakacji, czyli sierpnia, tutaj mieliśmy wyjazd do Wrocławia. Tak sobie wymyśliłam, że po prostu pojedziemy na kilka dni do Wrocławia, y, odpocząć i tak dalej, wychillować. W sierpniu też, słuchajcie, nagrałam wam, wam filmik, gdzie spełniłam swoje marzenie z dzieciństwa. E, I nagrałam Wam właśnie filmik, że kupiłam stół do tenisa stołowego. Stół kupiłam troszeczkę szybciej, ale właśnie w sierpniu opublikowałam Wam, e, ten, e, film, bo tak naprawdę trzeba było też złożyć ten stół, więc to troszeczkę potrwało. Ale spełniłam swoje marzenie, słuchajcie, troszeczkę popykaliśmy z Vito właśnie w tego pingla i powiem Wam, że no i tak, słuchajcie, nie ma ze mną szans. <laughs> Może to słyszę. No ale jest naprawdę, e, fajnie sobie pograć właśnie tak w pingla, powspominać dawne czasy i w ogóle też taka forma, mm, ostresowania się. E, I też, słuchajcie, w sierpniu zorganizowaliśmy dla Was spotkanie w Vito i Bella House, więc, e, też się wszyscy właśnie licznie zgromadziliście. Było bardzo fajnie, porobiliśmy sobie zdjęcia, zrobili, dla, dawaliśmy Wam autografy, no i ogólnie spędziliśmy miło razem czas. Mm, Jeśli chodzi, słuchajcie, też o sierpień, już tak dokładnie daty nie pamiętam, ale wiem, że w sierpniu Vito też opublikował u siebie na Insta, bo ja nie publikowałam ani filmów, ani zdjęć. E, mieliśmy, słuchajcie, współpracę z płatkami Lubella. Jak wiecie, właśnie Vito sam był na płatkach Lubella, ja byłam sama i razem też byliśmy na opakowaniu płatków Lubella. Wybieraliśmy sami, słuchajcie, kształty płatków i wybieraliśmy też smaki. Dostaliśmy kilka propozycji wiele, wiele miesięcy przed. Smakowaliśmy je, słuchajcie, no i wybraliśmy właśnie ten, który jest w sprzedaży. Więc słuchajcie, no odzew był bardzo, bardzo duży. Smakowały Wam te płatki, no i wiem, że <laughs> dalej smakują. Więc słuchajcie, mieliśmy taką fajną współpracę. Oczywiście współpracy każdy z nas miał mnóstwo. To też taka jest w sumie, powiem Wam, mega współpraca, powiedziałabym, bo, bo zrobić swoje płatki to jest coś naprawdę super z właśnie firmą Lubella. Więc słuchajcie, przechodząc do września, no to tam mieliśmy po prostu wyjazd do Kołobrzegu. Było bardzo słonecznie, było bardzo ciepło, więc w Kołobrzegu tak sobie skoczyliśmy do Kołobrzegu na rybkę i tak dalej, pochodziliśmy sobie po tym Kołobrzegu. Ogólnie mieliśmy jeszcze chyba dwa wyjazdy do Międzyzdroi czy do Kołobrzegu w tym roku, nie tylko w, wiecie, wakacje, ale ogólnie w tym roku, więc było całkiem przyjemnie. A jeśli chodzi o październik, to w Vito i Bella House odbył się bal halloweenowy. W ogóle on mi się mega podobał, słuchajcie, przebraliśmy się oboje. Ja byłam wampirzycą, Vito był Drakulą. Dodałam też film, słuchajcie, na YouTube'a z tego, bardzo on się Wam spodobał. Robiliśmy sobie zdjęcia, więc może gdzieś tutaj Wam wrzucę zdjęcia, których nie opublikowałam na Instagramie, ale zrobiłam sobie na e, pamiątkę, więc e, fajnie się tak myślę pomalowałam, wiecie, miałam perukę, e, strój właśnie tej wampirzycy, więc było mega fajnie. Vito tak fajnie w ogóle, e, słuchajcie, mm, wyglądał też jako Drakula i mega śmieszne momenty były, słuchajcie, w tym filmie właśnie w balu halloweenowym. E, on był taki śmieszny, że ja do dziś wspominam mm, bardzo dobrze ten bal halloweenowy i w ogóle ten filmik, który powstał z tego balu. Więc to, słuchajcie, w październiku właśnie na Halloween, na początku października em, zorganizowaliśmy zbiórkę dla schroniska, jednego, drugiego w sumie i trzeciego. I słuchajcie, ze względu na to, że był Światowy Dzień Zwierząt, to ja zorganizowałam właśnie w październiku taką zbiórkę w Vito i Bella House. Wy mieliście przyjść i po prostu, e, jeśli byście przynieśli jakąś karmę czy jakieś akcesoria właśnie dla zwierzaków ze schroniska, no to macie rabat na e, bilet do strefy rozrywki i przynosiliście e, karmy i różne akcesoria. Było bardzo tego dużo, słuchajcie, em, ale też oczywiście ja robiłam live'y na swoim Instagramie, na swoim YouTubie, jak wiecie, i tam zbierałam właśnie pieniążki na kolejne jakby zakupy, na zakup karmy i innych potrzebnych rzeczy właśnie dla zwierzaków ze schroniska. Ja, słuchajcie, ten film mam, ale Wy go jeszcze nie widzieliście na kanale. Troszeczkę mi zeszło w czasie, żeby porozwozić to wszystko do schronisk, bo wiecie, ze względu też na to, co się dzieje na świecie, ja nie będę mówić tych słów, bo YouTube, wiecie, banuje i tak dalej, ale No takie tam, wiecie, o co mi chodzi. Więc po prostu ciężko też jest się spotykać z kimś. Dlatego to troszeczkę mi też zeszło. Ja też więcej robiłam tych live'ów niż planowałam, bo chciałam więcej zebrać pieniążków właśnie na te wszystkie zakupy. Więc ten film po prostu zobaczycie niebawem. Mogłam go wrzucić Wam w grudniu, ale postanowiłam, że w grudniu będą się pojawiały takie filmy, które faktycznie w grudniu były nagrywane, czyli vlogmasy. A ten film po prostu zobaczycie z takim opóźnieniem, ale oczywiście zobaczycie, że te wszystkie karmy zostały przekazane właśnie na zwierzątka. W listopadzie był taki fajny film na moim kanale Backstage z teledysku, z nagrywania teledysku do piosenki Vito trzy zero. Więc serdecznie Was zapraszam, jeśli ktoś jeszcze nie widział tego backstage'u. No słuchajcie, ja szczerze Wam powiem, że żałuję bardzo, że mnie nie było ten cały dzień podczas nagrywania tej nuty. To był, było chyba w marcu, ale Phoebe właśnie była tak krótko, słuchajcie, po sterylizacji, więc byłam z nią i nią się opiekowałam, ale no był to bardzo fajny czas. I słuchajcie, w tym miesiącu też Vito opublikował właśnie tę piosenkę, ale to już jakby nie moje podsumowanie <laughs> roku, więc o tym nie będę tutaj się dłużej rozwodzić. No i słuchajcie, w listopadzie też wrzuciłam Wam tutaj filmik, że zostaliśmy wyróżnieni w Szczecinie i dostaliśmy taką nagrodę, taką statuetkę i taki jakby dyplom właśnie z taką informacją, że zostaliśmy wyróżnieni w, w takiej akcji Marka zrobiona w Szczecinie, więc y, odsyłam Was po prostu do tego filmu, jak nie widzieliście, to e, zapraszam serdecznie. No i słuchajcie, w listopadzie, cóż, jeszcze w listopadzie były urodziny Vito, e, spędzone też z bliskimi, więc było super ekstra. Tutaj Wam pokażę gdzieś tort, jaki dla niego zamówiłam. Co roku, słuchajcie, od kilku lat zamawiam mu takie fajne torty, żeby coś tam mm, one jakby wyglądały inaczej, fajnie, nie takie zwykłe, wiecie, białe czy coś takiego. I zawsze one jakoś tak ciekawie wyglądają i w tym roku właśnie padło na Mercedesa. Miało to być chyba dwa lata temu albo rok temu, ale słuchajcie, padło to w tym grudzień. Grudzień to ogólnie był dla mnie bardzo trudny czas, był bardzo pracowity, bo tutaj, słuchajcie, się pojawiały vlogmasy i vlogmasy dodawałam pierwszy raz w życiu, codziennie filmy na tym też kanale, wiadomo. Filmy takie z kamerą, więc codziennie filmy się pojawiały w grudniu, vlogmasy od pierwszego do dwudziestego czwartego, bo dwudziestego czwartego jeszcze jest koniec, Wigilia i tutaj się właśnie pojawiły um, życzenia. Chciałam nagrać więcej filmów tutaj z Vito, ale słuchajcie, tak naprawdę od pierwszego grudnia on zaczął chorować, później e, <laughs> zaraził, znaczy no ja się zaraziłam od niego i słuchajcie, jakoś tak starałam się, jakoś mi się udawało żeby to się nie rozwinęło, ale słuchajcie, pod koniec już i tak mnie rozłożyło, więc byłam bardziej przeziębiona, no i te filmy troszeczkę były, no nie takie jak chciałam, ale i tak się pojawiały, nie mogłabym sobie wybaczyć, gdyby ich nie było, więc słuchajcie, no cóż, codziennie były te filmy, otwieraliśmy kalendarze adwentowe, ja też pakowałam dla Was boksy, wypisywałam kartki świąteczne i oczywiście ciągle też na gamingu filmy były, więc bardzo, bardzo dużo pracy od rana jakby do wieczora, tak naprawdę można powiedzieć, więc teraz troszeczkę był przestój, aż w końcu nagrałam dla Was te podsumowanie tego roku. Ogólnie powiem Wam, że mm, plusy to oczywiście, że, że pracowałam, że mogłam pracować, że jestem zdrowa i moi bliscy, cieszę się bardzo i ogólnie jest wszystko dobrze, ale słuchajcie, żałuję bardzo, że nigdzie nie byliśmy na wakacjach, bo na przykład, wiecie, w tym roku niestety ograniczyliśmy się tylko do Polski, wyjeżdżaliśmy właśnie do Międzyzdroi, Kołobrzegu, Wrocławia czy Poznania, ale słuchajcie, bardzo byśmy chcieli wyjechać już za granicę na wakacje. Dwa lata temu byliśmy właśnie w Chorwacji i po prostu postanowiliśmy, że w tym nowym roku to się zmieni, więc tutaj bardzo ubolewam, że um, nie działo się coś więcej e, i właśnie nie byliśmy na wakacjach, ale postanowiliśmy po prostu w tym roku um, postawić na pracę i po prostu ograniczenie się też do Polski, wiecie z jakich względów. Ale słuchajcie, to jest takie moje podsumowanie e, tego roku, już starego. Więc jakbym miała tak mu dać punkty, to słuchajcie, powiem Wam szczerze, że jakieś tam sześć na dziesięć, no może tak, więcej nie, na pewno nie. No tak nawet, no dobra, sześć, pięć i pół, sześć na dziesięć. Więc słuchajcie, powiem Wam tylko, że ten nowy rok będzie o wiele, wiele lepszy, będzie przełomowy dla nas, będzie, no ja wiem, że naprawdę będzie mega szczęśliwy i już się nie mogę doczekać, więc takie podsumowanie tego przyszłego roku już będzie o wiele, wiele lepsze i naprawdę będę o nim mówić chyba ciągle z uśmiechem. Będzie on poparty już też takimi filmikami, bo e, ciągle ten kanał vlogowy będzie działał, będę to nagrywać, więc słuchajcie, będzie więcej takich filmów dla Was e, do pokazywania. Tak wyglądał mój stary rok. E, Jestem ciekawa, jak Wasz wyglądał. Wy możecie tutaj napisać gdzieś mi w komentarzach, e, co dla Was było najlepszego, a co najgorszego. Ale słuchajcie, pamiętajcie, skupiajmy się na tych najlepszych rzeczach. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Ja, słuchajcie, lecę teraz, bo jak widzicie się uczesałam, malowałam, ubrałam i tak dalej, więc teraz, słuchajcie, czas na sylwestrową zabawę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, bo chciałabym dobić tutaj sto tysięcy subskrypcji. No i cóż, my się widzimy niedługo w nowym filmie, właśnie w nowym roku. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa! A, i jeszcze chciałabym Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze w tym nowym roku.